Jej! Strajk! Jesteśmy na kręgielni razem z okazji urodzin Antka. Od nowa zacznę.
Oni też strajki zrobili! Oni też strajki i jeszcze
I jesteśmy tutaj na kreglach z okazji przekroczonych 100 subskrypcji.
No, w końcu się doczekaliśmy. Uwaga, rzut! Dawid rzuca.
Chyba mam nadzieję, że spodobał wam się mój strajk. Życzę wam miłego oglądania.
Widzimy się w rzutach. Bierzemy kulę!
Aj, blisko! Adam, ty rzucasz teraz, kolego.
O!
Czemu masz tableta, jak rzucasz?
Co jakoś słabo rzucam, jak mam w ręce tableta, wiesz?
Co?
Jakoś słabo, co to jest?
Jeszcze raz rzuca Adam i potem ja rzucam.
Szymon, to będzie twoje upokorzenie ta runda!
W poprzedniej rundzie miałem dużo.
Dobra, a więc teraz ja będę rzucał kolejny rzut, trzymajcie za mnie kciuki.
Dawaj, Antek! Dawajcie łapki w górę!
O!
Like! Like!
Muszę powiedzieć. Teraz będę trzeci kolejny rzut, może uda mi się zrobić
Upokorzenie!
Ej, Tomek jest od ciebie lepszy! Tomek jest od ciebie lepszy!
Upokorzenie!
No trudno.
No, trudno.
Mam no tutaj jest nasza punktacja.
I na jeden zostaje!
Tutaj jest nasza punktacja. Oczywiście prowadzi Michał, a tutaj jest Stasek.
Ja chcę zielony.
A tutaj gra
Tutaj jakoś dziwnie idzie. Strajki na początku.
Szymon, same dziewiątki!
na tym to.
Szymon, ja same dziewiątki, patrz! Same dziewiątki!
O!
Ja nie wiem, jak ty tamtego jednego nie zbiłeś? Ej, jak ty tego jednego bloku nie zbiłeś?
Prawo grawitacji!
I zaraz pierwszy ten dynamikę. Bo pojedziesz aż do
Mój kolejny rzut teraz. Nagrywasz?
Odpycha cios!
O, albo nie, przepraszam.
Przepraszam za potrzęsienia, ale niestety trzymam to w jednej ręce.
O!
Teraz ja rzucam.
Forever! Szymon, daj, sfilmuję!
Dawaj! Filmuję! Czekaj, czekaj, czekaj chwilę! Rzucamy.
Daj to!
Aaaa!
Blisko było. Daj, to ja sfilmuję dobitkę.
Zaraz tu się naciśnie i się wyłączy.
Nie nacisnę.
Przepraszamy za Tomka. On lubi wszystko dotykać.
Sfilmuję cię.
Strike!
A teraz mój kolejny
Super!
Trafiłeś!
rzut. Uwaga, uwaga.
Dobra, fajnie, jestem najlepszy.
Jaki strajk, nie trafiłeś!
Teraz ja rzucam.
No, rzucaj! Strajka. O! Double ci się trafił. To jest split. Dawid, uwaga!
Teraz kurde.
O kurde! 8!
Uwaga, a teraz wam pokażę największe podkręcenie, jakie w życiu widzieliście.
Dawaj, Antek! Nie trafi, nie trafi, nie trafi, nie trafi, nie trafi.
Nie trafi.
Takie wielkie podkręcenie właśnie, że aż nie doleciało do końca.
Podkręcenie, które nie do...
Bez odbicia.
Dawid trafi, Dawid trafi. Dawid, dawaj,
Wow! Antek patrzy się tam na górę, jest tam Antek, ten w niebieskim. Tomek rzuca.
Nie trafi, trafi.
I Tomek trafia.
Masz. Teraz moja Nie, ja cię muszę ograć, jaki nasz człowieku. Ja cię ogram.
Mati rzuca.
Jezu, nie, nie, jest.
<laughs>
Nie ma tak łatwo.
Inni gracze na obok też grają z Antkiem i przegrywają z Antkiem.
O Jezu, ten rzut. On się tu trafi.
Dobra, jestem.
Trzymaj i kameruj cały czas.
Kręgle ci zabrali.
Tu nie dotykaj, tu ani tutaj, nigdzie.
Ale...
Wiesz jak...
Ale mam fart. O, teraz Mati rzucił. No i zrobił spara. Wielkie brawa dla Matiego.
Piona!
Piona. Uwaga, teraz mój przyjaciel Szymon rzuca.
I trzymaj mocno tak.
Oczywiście, spokojnie.
Dajesz, Szymon!
Tyłem będzie rzucał. <laughs> To jest duży... Nie, jednak przodem. Myślałem, że tyłem. A nie, jednak tyłem!
Nagrywaj kręgle, nagrywaj kręgle!
<laughs>
Nie!
I...
Trzymaj
Ja on jeszcze nas dogoni!
Jaki hardcore!
Jeszcze nas dogonisz!
Kurde, jak to zrobiłeś, no?
Nagrałeś to?
Jak on to zrobił?
Jak to zrobił? Farciarzu jeden!
Jak on to zrobił? Dawid robi podkręconą.
Co nas dogoni?
Dawid robi dużo podkręcenie. Dawid robi...
Teraz ja tyłem rzucę, nie? Deski, nie ma!
Ale my nadal prowadzimy.
Super strike!
Parę razy.
Antek tyłem!
Zawsze 9 albo... Nie, nie wejdzie.
Antek sfailił tyłem! Niestety. Dawid też sfailił trochę. Antek rzuca normalnie, bo wcześniej rzucał nienormalnie.
Nie, on wygrywa z tobą.
Antek, ładny rzut! <laughs> Nagrało się.
42 jest
Widzimy się na moim rzucie. Widzimy się na wycinkach końcowych.
Uwaga, uwaga, teraz Szymon rzuca.
Tak, Michał, ja się...
Normalnie tym razem rzuca i... No, trochę tutaj ta piłeczka zboczyła.
Zrób powtórkę.
<laughs> To je trochę pocieszyło. <laughs>
Zrób powtórkę. Kula.
Tak, tak. Nie wiem, jak się robi powtórkę, sorry. O!
O, ładna podkręcona, ale nie wyszło.
Ale niestety zboczyła. Dobra, widzimy się wtedy, kiedy ja będę rzucał.
Dziewiąteczki!
Antek rzuca!
Dawaj, Antek. O. Strike.
O!
A!
Za słabo się odbija z tych barierek.
Tomek robi nic.
Tak! Tak!
Teraz próbuję zrobić...
Dawid, nie wchodź w kadr, nie wchodź.
Nadłośliw.
Odsuń się. Teraz próbuję zrobić spara tyłem.
Antek robi spara tyłem. No niestety mi się udało tyłem strajka, jemu nawet tyłem spara nie...
Nie mam tyle szczęścia co Szymon, niestety.
No niestety.
No niestety, ale...
Widzimy się w rzucie Szymona.
Nagram twoją twarz, powiem Dawid podał.
Widzimy się w rzucie Szymona.
Ej, ej, ja to wygram! Ja to wygram!
Zapauzuj. Dobra.
Ty to wygra! A, moja kolej.
A nie, nie, nie pauzuję, przepraszam. Uwaga, uwaga, teraz Szymon rzuca tyłem czy przodem?
Dziewiątką! Nie wybije!
Bardzo dobra kula dla takich jak my.
A nagraliście mnie?
Cicho teraz, Dawidku, my...
Nagraliście mnie?
No. Może. Zobaczysz na filmie.
Nagrasz mnie!
Dawid wygrywa z Szymonem!
Proszę, oto mój kolega Dawid.
Ej, rzucajmy Adama, no bo on chciał, żebym go nagrał, no to go nagrałem.
Dawid! Chyba się skończy twoja
Aj, prawie spadł.
Pasta się skończyła!
Dobra, widzimy się w moim rzucie.
Ta Antek! Bo Antek rzuca. I zepsuł. Proszę bardzo, wyniki końcowe.
Szymon przegrał! Szymon przegrał! Dawid, musisz jednego zbić!
Wyniki końcowe.
Musisz jednego zbić! Przegrałeś! Musisz jednego zbić!
Dawid wygrał ze mną. Jeszcze raz rzucasz.
Ale zrobiłem strajka tyłem dwa razy, tylko że to było ucięte.
Tak.
A poprzedni byłem najlepszy.
Za długie wideo.
Tym razem jestem najgorszy, ale poprzednio byłem najlepszy ze wszystkich.
O, ja też. Ja to samo. Wcześniej byłem najlepsza, a teraz najgorsza. Antek końcowy wynik 87, ja końcowy wynik 81. W tamtej turze ja wynik 130, 121, a Antek 119. Więc dzięki za oglądanie.
Poleć kanału Czołg.
Cicho bądź.
Wejdźcie na kanał Czołg.
Tak.
Wejdźcie na kanał Czołg.
Nie polecam. Wirusa dostaniecie. Dobra, dziękuję bardzo. Witamy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.